Cześć wszystkim, z tej strony Aleksandra i dzisiaj pokażę Wam szybki i prosty tutorial na sun-kissed Look, czyli na makijaż muśnięty słońcem. Według mnie jest to idealna propozycja zarówno na co dzień, jak i na większe wyjścia. Nie zapomnę nigdy, jak byłam na weselu i było dużo przemalowanych dziewczyn, takich z intensywnymi cieniami, z intensywnymi ustami i była wśród nich jedna dziewczyna, która miała taką po prostu idealną buzię pod względem bronzera, pod względem podkładu i rozświetlacza, ale nie miała nic na oczach oprócz tuszu do rzęs i nic na ustach oprócz bezbarwnego błyszczyka i wyglądała tak niesamowicie i tak przykuwała wzrok wśród właśnie tych innych osób, bo tak się tym wyróżniała, że według mnie to jest właśnie też taki makijaż, który tak naprawdę możecie użyć sobie na każdą okazję. W tym makijażu zacznę klasycznie od podkładu i ja sobie zawsze do podkładu mieszam kropelkę przyciemniacza, bo zwykle jednak mam odrobinę za jasny podkład. I dodatkowo dodam dzisiaj do niego kroplę rozświetlacza płynnego. To jest opcjonalne, nie musicie tego robić, ale według mnie to ładnie będzie później pracowało ze światłem, szczególnie właśnie teraz latem, kiedy dzień jest długi, jest dużo słońca i padną na Was promienie słoneczne. Te drobiny będą dodawały takiego blasku dla całej twarzy. I tak jak możecie tutaj zobaczyć, mam jedną pompkę podkładu, kropelkę tego bronzera i teraz dodam do tego jeszcze kropelkę rozświetlacza. Tutaj istotne jest to, żeby nie przesadzić, czyli żeby to naprawdę była taka po prostu kropla. Jeżeli nie macie płynnego rozświetlacza, możecie użyć też sypkiego. I ja na przykład kiedyś dodawałam taki z Inglota z kolekcji z atomówkami, ale tutaj istotne jest, żeby nie nasypać za dużo i żeby naprawdę spróbować nawet czymś sobie po prostu wyjąć odrobinę i domieszać, bo jak spróbujecie tak nasypać, to może Wam się nasypać stanowczo za dużo, no a wtedy już efekt będzie bardziej jak z tej postaci z krainy Oz. Kolejnym ważnym aspektem tego makijażu jest to, żeby dać możliwie mało podkładu. Oczywiście tyle, żebyście czuli się komfortowo i żeby wasz koloryt skóry został wyrównany, ale ważne, żeby sobie tutaj nie zrobić efektu maski. Im mniej tego podkładu, tym bardziej naturalny efekt uzyskamy i to będzie wyglądało jak taka realnie skóra właśnie muśnięta słońcem. Tylko podkręcona, of course. Taka mała dygresja. Kupiłam sobie wczoraj gąbkę z Hebe. Nie pamiętam, kiedy w swoim życiu miałam taką twardą gąbkę, więc muszę kupić nową, ale chyba zamówię przez internet. Ale ta jest naprawdę tragiczna. I wiem, że ostatnio ktoś w internecie Pod filmem jakiegoś innego twórcy pisał właśnie o gąbkach z Hebe i tam się wywiązała dyskusja. I mi się wydawało, że ktoś pisał, że wszystkie te, które są marmurkowe, są twarde, ale te jednolite są miękkie. Bardzo prawdopodobne, że zapamiętałam to na odwrót, bo ta jest po prostu tragiczna. Następnym krokiem jest korektor. I w korektorze też istotne znaczenie ma ilość. Ja nakładam go możliwie jak najmniej i nakładam go głównie pod oczy i odrobinę zawsze tutaj w przestrzeń między brwiami. Do tego to już w ogóle ta gąbka jest dramatyczna. Jest tak twarda, że czuję się, jakbym miała sobie wydłubać oko. Kolejnym krokiem jest bronzer i ja będę używała dwóch bronzerów. Jeden będzie w kremie i jego nałożę tutaj na kości, a drugi będzie prasowany i jego będę nakładała na skronie i na nos. Powodem, dla którego na skronie nie wybieram tego kremowego bronzera, jest to, że po prostu ja bardzo lubię nosić rozpuszczone włosy, a przy rozpuszczonych to te kosmyki mogą się tutaj kleić i no nie jest to zbyt przyjemne i po prostu za tym nie przepadam, więc ten efekt tutaj przybrązowienia na czole uzyskam właśnie prasowanym bronzerem. Mogłabym oczywiście tutaj na kości też nałożyć taki e, suchy produkt, ale ogólnie takie kremowe mają to do siebie, że wyglądają trochę bardziej naturalnie. Więc gdyby nie ich tłustość, to chętnie nakładałabym go też na czoło. Oczywiście można go mocno przypudrować, ale to już wtedy nie wygląda tak super dobrze. Ja wolę, jak to jest przypudrowane bardzo delikatnie. No i wtedy po prostu tutaj jest zbyt duża kleistość. Kolejnym kosmetykiem, którego użyję i który według mnie w całym tym makijażu gra kluczową rolę, jest róż. I różu tutaj rekomenduję używać Wam właśnie albo płynnego, albo jakiegoś takiego kremowego, bo on zawsze da Wam bardziej wtopiony efekt, taki jakby ta skóra naprawdę autentycznie się czerwieniła, dużo bardziej niż jakikolwiek pudrowy produkt. Do tego makijażu przygotowałam sobie dwie propozycje. Jedną z nich jest róż z H M u, który już Wam kiedyś pokazywałam. I on ma taki intensywny malinowy kolor. Według mnie on świetnie się sprawdza do takiego imitowania naturalnego zaczerwienienia, bo ja czerwienię się na czerwono, ale wiem, że jest dużo osób, które czerwienią się bardziej na różowo. I właśnie drugą opcją, którą sobie przygotowałam, jest ten róż we współpracy z Ewą Red Lipstick Monster z kolekcji Belle z zeszłego roku. I przyznam się Wam szczerze, że ja go kupiłam rok temu, a w ogóle go nie użyłam. Użyłam tylko pomarańczowej części raz do jednego makijażu tutaj na kanale i wczoraj po raz pierwszy użyłam różowego, więc możecie zobaczyć w ogóle, jakie znikome zejście mam w tym produkcie. I użyłam tego różowego i jak zobaczył mnie wczoraj mój kolega, powiedział mi, że niesamowicie to wygląda i że mam tak ładnie zaróżowioną naturalnie skórę, że teraz waham się, bo wczoraj myślałam o tym, że właśnie użyję tego, ale kusi mnie teraz, żeby użyć tego z Bell. Ja go sobie wyjmuję paznokciem. Nie jest to pewnie w głowie wielu z Was zbyt estetyczne, Ale ja używam wszystkich kosmetyków tylko na własny użytek i przynajmniej do czegoś długie paznokcie się przydają. Finalnie użyłam tego od R L M i mimo że on tutaj się wydaje, jakby był taki mega intensywny, to on naprawdę przynajmniej wczoraj, jak go użyłam, świetnie rozpracował się do takiej dosłownie chmurki koloru. To jest naprawdę udany produkt, który świetnie pracuje ze wszystkim, co jest pod spodem. Tutaj idealnie połączył się z podkładem. I to, co dla mnie jest ważne właśnie w takim sun-kissed looku, to to, żeby ten róż miał dosyć duże pole. Czyli nie nakładamy go tylko miejscowo i w jakąś kropeczkę, albo tutaj tak delikatnie rozsmużony, tylko ja go sobie właśnie nakładam najpierw zawsze tutaj na najbardziej wystającą kość i później rozpracowuję do środka i idę w stronę skroni. Więc on jest rozpracowany w dwie strony i dosyć też szeroko, tak na szerokość dwóch palców. I dokładam teraz jeszcze minimalną ilość centralnie na środek, żeby tutaj jednak ta kumulacja była największa i żeby było takie promieniste rozprzestrzenienie. Wiem, że jest tylu fanów, ilu antyfanów różu, bo rzeczywiście ten efekt jest taki lekko gorączkowy, ale właśnie tak wygląda skóra, kiedy leżymy sobie na słońcu albo długo na nim siedzimy i ono nas opala, ale dodatkowo rozszerza nasze naczynia krwionośne. I tutaj właśnie ten naturalny rumieniec nam występuje i on nigdy nie jest taki uroczy i idealny tylko na środeczku, tylko właśnie jest mocniejszy i mi osobiście ten efekt się bardzo podoba. Uważam, że on dodaje do twarzy dużo świeżości i dużo uroku. To, co według mnie w tym makijażu jest totalnie niepomijalne, to jest róż na nosie. Ja robię tak ogólnie cały rok, ale latem to moim zdaniem przy tego typu makijażu w ogóle nie możecie pominąć tego kroku. On jest kluczowy, bo kiedy słońce na Was pada, to zawsze pada też na nos. Nos spieka nam się zawsze najbardziej. Choćbyśmy używali pięćdziesiątki, to i tak nos będzie spieczony. I teraz, kiedy już mamy taki efekt, to moglibyśmy temat różu na tym zakończyć, ale ja jeszcze odrobinę dodam sobie tutaj w przestrzeni nad brwiami. I uważam, że to doda znowu dużo naturalności, mimo że oczywiście to jest kolejna warstwa makijażu. Ale mimo wszystko, właśnie kiedy padają na nas promienie słoneczne, one zwykle padają no jednak z góry, zwykle, zawsze, to dodatkowo właśnie tutaj te punkty są też mocno wysunięte na promieniowanie i one też naturalnie się opalają. Więc dodam minimalną już ilość, ale właśnie tutaj nad brwiami. I tutaj rozpracowuję sobie to już tak stricte pionowo, co wyznacza w sumie też trochę taką ramę, taką różową ramę dla całej twarzy. Teraz jest moment, kiedy można się przypudrować. Pudru użyjcie oczywiście ogólnie tyle, ile uważacie za potrzebne dla waszego typu skóry, ale ja, mimo że mam skórę tłustą, to latem używam pudru naprawdę niewiele. Zanim przejdę do dalszego brązowienia twarzy, to teraz jeszcze nałożę sobie żel na brwi, żeby on w tym czasie mógł sobie zastygać. Jeżeli chodzi o bronzer, to mi najłatwiej używać jest takiego pędzla, bo on ma idealny według mnie kształt do tego, żeby użyć go sobie zarówno tutaj na kości i tutaj jest idealny do czoła, bo nie jest ani za mały, ani za duży, a dodatkowo można nim omieść nos i też się do tego nada. Więc to jest w ogóle mój taki go-to pędzel. Używam go nagminnie i mimo, że on jest teoretycznie właśnie takim pędzlem do różu, to ja do różu go nie używam, bo różu zawsze używam mokrego. Tak naprawdę suchy mam już w tym momencie chyba jeden albo może dwa. Pozbyłam się innych takich produktów, bo po prostu już zupełnie nie wpisują się w moje potrzeby. I ten pędzel zaadaptowałam sobie do bronzera. I tak, tutaj wzmacniam sobie kości. To już robię dość subtelnie, bo po pierwsze tutaj już odrobina bronzera była, a po drugie nie chcę też naruszyć zbyt mocno różu, bo on gra pierwsze skrzypce. Nakładam sobie teraz na czoło. Ważne jest to, żeby zebrać sobie włosy, żeby wjechać naprawdę w samą, w samą linię włosów. Jakbyśmy zostawili sobie tak włosy, jak normalnie one sobie są, to gdybym to miała robić tylko tutaj, to istnieje taka szansa, że zawiałby wiatr albo miałabym ochotę po prostu spiąć te włosy w ciągu dnia i tutaj byłaby taka biała przestrzeń. Więc właśnie istotną rolę gra wprowadzanie go aż w samą linię włosów. I ja bronzerem zawsze wychodzę sobie jeszcze tak tutaj, idealnie po prostu nad miejsce, gdzie brew już zaczyna ten swój spadek. I tutaj to się połączy z odrobiną różu, która już tutaj wcześniej w tym miejscu się pojawiła. Oczywiście dokładne umiejscowienie bronzera możecie dostosować do swojego czoła. Jeżeli ono jest niskie, no to lepiej nakładać tylko właśnie na boki. Jeżeli z kolei jest wysokie, to możecie sobie nałożyć też tutaj na centralną część, ale ja nie mam wysokiego czoła, więc po prostu tutaj właśnie tą strefę zawsze pomijam. Raczej nakładam sobie tylko na boki, bo te boki twarzy naturalnie zawsze powinny być troszkę ciemniejsze. I teraz jeszcze nakładam na nos. I dlaczego uważam, że taki duży pędzel, akurat jeśli chodzi o nos, jest super, to to, że mi zależy na tym, żeby właśnie to był efekt takiej naturalnej opalenizny. Słońce nigdy nie opali nas tak idealnie, jak wygląda konturing nosa, taki kiedy chcemy sobie go bardzo wyszczuplić i nakładamy idealną linię, idealną linię, jeszcze tutaj jakąś małą kreseczkę. Mi w takim brązowieniu nosa zależy wyłącznie na tym, żeby odrobinę go omieść, żeby on był ciemniejszy, żeby tutaj się robiło takie ala naturalne załamanie światła. I zawsze tutaj jeszcze tak omiatam sobie końcówkę. Teraz tym samym bronzerem będę sobie wjeżdżała tutaj w załamanie.
I to jest w ogóle świetne rozwiązanie do takiego spójnego makijażu, kiedy chcecie zrobić bardzo naturalny make-up. Wystarczy wtedy tylko bronzer, którego używacie do skóry i właśnie to robi też idealne wrażenie, bo mogłabym tu użyć brązowego cienia, ale on byłby już jednak w innym kolorze niż ten mój bronzer i jednak widać byłoby minimalną różnicę tonów w stosunku do tego, co jest na całej buzi, a tego, co jest tutaj na oku. A tak robię sobie po prostu cienie. Cień tutaj, delikatny cień tutaj, cień na nosie i teraz jeszcze cień w załamaniu oka. Wszystko w tym samym dokładnie kolorze i to stworzy bardzo naturalne wrażenie i właśnie to muśnięcie słońcem będzie jeszcze bardziej podkreślone. Jeżeli lubicie podkreślać dolną powiekę, to ten sam cień, czyli właśnie ten nasz bronzer, możemy sobie nałożyć jeszcze tutaj na dolną powiekę. I ja go wtedy już nakładam raczej w takiej niewielkiej przestrzeni, czyli nie rozblendowuję go mocno w dół, raczej robię sobie nim po prostu taki subtelny kontur oka. Ale to jest też kompletnie opcjonalne, możecie ten krok pominąć i dalej będzie to wyglądało bardzo ładnie. Ostatnim miejscem, gdzie będziemy nakładać bronzer, będzie okolica ust. I to nie jest coś, co ja robię na co dzień i przy jakimś takim typowym makijażu, co jest mi bliskie, ale przy takich makijażach, które właśnie mają być takie mocno słoneczne, to wygląda to bardzo ładnie, kiedy dajemy sobie dodatkowo cień tutaj pod ustami, ale też robimy sobie delikatny cień tutaj w zagłębieniu łuku Kupidyna. Ważne jest, żeby też tego nie rozprzestrzeniać zbyt daleko, tylko żeby to było ogólnie skoncentrowane, ale też roztarte, bo jak zrobimy sobie tutaj po prostu takie dwie ciemne kreski, to nie będzie wyglądało estetycznie, będzie wyglądało dosyć brudno. Ale jeżeli sobie to ładnie rozblendujemy, to dodatkowo nada takiej pełności ustom i też sprawi, że dodatkowy właśnie taki punkt cienia będzie się na twarzy pojawiał, taki, który mi się właśnie naturalnie kojarzy z opalaniem skóry. I na ustach, właściwie pod ustami, ważne, żeby zatrzymać się, moim zdaniem, tak mniej więcej na tej wysokości. Czyli tu, gdzie tak jak macie trochę wybrzuszone usta, to gdzie naturalnie Wam się ten cień rzeczywiście robi. Jeżeli chodzi o oko, można by było zostawić sam bronzer w załamaniu, ale ja będę wzmacniała jeszcze linię rzęs kredką do oczu i ona będzie też brązowa, żeby to już wszystko właśnie zostało spójne kolorystycznie i użyję kredki Maxineczki we współpracy z marką Brush Up. Pokazywałam Wam ją w teście z kosmetykami Maxi. I nadal z perspektywy czasu uważam, że to jest najlepszy kosmetyk w tej kolekcji i ta kredka będzie do tego makijażu idealna. I ja sobie ją nakładam w taki skoncentrowany sposób, a teraz będę ją rozcierała pędzelkiem Bardzo delikatnie. Możecie sobie teraz porównać jedno oko z drugim i nie jest to jakaś ogromna różnica, ale mimo wszystko moim zdaniem przykuwa wzrok do oka. Jest ono takie delikatnie bardziej romantyczne, trochę takie kocie, trochę jest w nim więcej tajemnicy. Oczywiście dopowiadam sobie to wszystko, ale według mnie właśnie różnica jest zauważalna i to jest taki mini, taka mini iskiereczka w tym całym makijażu, która sprawia, że tak błyszczycie bardziej. Ale w tego typu make-upie byłabym bardzo daleka od tego, żeby robić graficzną kreskę, a właśnie fajnie jest zrobić taką, która ma rozmyte krawędzie, jest taka lekko wysmużona pędzelkiem. Możecie to zrobić takim pędzelkiem, jakim ja to robię, możecie zrobić to skośnym, ja właśnie kiedyś zawsze używałam skośnego, a możecie też zrobić ten taki trik tiktokowy i po prostu przyłożyć sobie paznokieć i tak wyciągnąć. I to też się sprawdza, ale ja tego nie lubię, bo jednak pędzelkiem mam większą kontrolę nad kątem nachylenia tej kreski. Teraz będę podkręcała rzęsy. To akurat zawsze Wam powtarzam, że jest opcjonalne, bo wiem, że wiele z Was nie lubi tego robić, ale ja bez tego sobie nie wyobrażam tak naprawdę żadnego makijażu. Rzęsy wytuszowane, w tym make-upie kompletnie pomijamy sztuczne, pamiętajcie, to nie jest nam w lato potrzebne. Jeśli chodzi o usta, to według mnie w takim makijażu letnim super sprawdzi się bezbarwny błyszczyk, ale bezbarwny błyszczyk nigdy nie będzie wyglądał tak pięknie na ustach, jak z użytą konturówką. I w tym makijażu rekomenduję Wam niewyrysowywanie idealnych ust z taką idealną sharp linią, tylko raczej skupiłabym się na tym, żeby delikatnie je zaznaczyć kolorystycznie, jeżeli Wasze są też tak mało zauważalne jak moje. Kto z Was mnie oglądał już wcześniej, ten wie, że brązowa konturówka to jest mój po prostu top kosmetyk i nigdy w życiu nie wybieram innego koloru konturówki. No wiadomo, że zdarzy się jakiś wyjątek raz na bardzo rzadki czas, ale brązowa konturówka to jest dla mnie kosmetyk, który pasuje do każdego make-upu, po prostu autentycznie do każdego bez wyjątku. Natomiast żeby te usta nie wyglądały tak bardzo martwo w stosunku do reszty twarzy, która jest taka nasycona, to ja odrobiny różu, który używałam na reszcie twarzy, nałożę też go na środek ust. Ewidentnie nie jest to kosmetyk do tego stworzony i trochę brzydko wchodzi tutaj akurat na ustach w załamania, ale pamiętajcie, bezbarwny błyszczyk potrafi naprawić wszystko. Według mnie błyszczące usta to jest kwintesencja lata, więc nie rozstawajcie się z takim bezbarwnym błyszczykiem. On zawsze pięknie podkreśli wasze usta, a dodatkowo w słonecznym świetle będzie wyglądał naprawdę obłędnie. Tak przedstawia się mój sun-kissed look.
Dajcie znać, co sądzicie. Ja w takim makijażu czuję się bardzo świeżo, bardzo ładnie, bardzo dziewczęco. On dodaje mi zawsze po prostu pewności siebie. Mam wrażenie, że wtedy jestem taka nieprzemalowana, ale jednocześnie jednak wszystko jest podkreślone, to co najbardziej lubię. Więc ciekawa jestem, jaki będzie Wasz odbiór tego makijażu. Dajcie znać koniecznie, z jakimi kosmetykami to Wy nie rozstajecie się latem, jaki jest Wasz ulubiony typ makijażu, ale jaki jest też jeden taki kosmetyk, z którym kompletnie nie bylibyście się latem w stanie rozstać. Czekam na Wasze odpowiedzi, jestem bardzo ciekawa. Do zobaczenia w komentarzach i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!